Tutaj, panie redaktorze, akurat uważam, że CBA powinno funkcjonować dalej, tylko w pewnej zmienionej formie. Czy jeśli chodzi o ABW, ABW obecnie zajmuje się też częścią ekonomii. Zresztą część tej rywalizacji, o której wspominałem, która się odbywa na różnych poziomach.
Zwana przestępczość gospodarcza taka, prawda? To też jest ABW.
Również różnego rodzaju elementy strategiczne. No i oczywiście ABW zajmuje się też korupcją, żeby była jasność. Uważam, że cała ta przestrzeń związana z ekonomią, prawda, infrastrukturą wrażliwą powinna być w CBA, przy czym to CBA powinno być taką służbą ochrony interesu ekonomicznego państwa, czyli już więcej coś, bo kiedy CBA było tworzone w 2006 roku, wtedy rzeczywiście mieliśmy do czynienia jeszcze z taką starą, przaśną polską korupcją, prawda, reklamówki z banknotami, prawda, przerzucane z samochodu do samochodu, prawda, jakieś koperty gdzieś w szpitalach, na uczelniach i w tego typu miejscach. I to oczywiście nadal funkcjonuje, żeby była jasność, że to nie jest tak, że pomimo ogromnej pracy, jaką koledzy z CBA wykonali i pełen dla nich szacunek i naprawdę ogromna, ogromna praca uwieńczona wielkim sukcesem, bo ta korupcja w Polsce jest dużo, dużo mniejsza niż była lat temu 20. Natomiast oczywiście ta mała korupcja nadal istnieje, ale mamy do czynienia teraz ze zjawiskami takimi jak lobbying, mamy do czynienia ze zjawiskami takimi jak na przykład wydawanie dużych środków europejskich, które też są związane z różnego rodzaju ryzykami. I taka służba ochrony interesu ekonomicznego państwa powinna w Polsce istnieć bezwzględnie. Ona powinna ogarniać cały ten obszar ekonomiczny, ona powinna nadzorować w sposób spójny i konsekwentny wszystkie te procesy, które w sferze właśnie finansowej, ekonomicznej, inwestycyjnej mogą w jakiś sposób zagrozić interesom państwa polskiego, ale nie tylko zagrozić, ale też powinna wynajdywać szanse, bo to też taka jedna uwaga a propos wszystkich w ogóle służb, <clears throat> bo jak mówimy służby specjalne, to w Polsce w jakiś sposób taki naturalny pojawia się takie przekonanie, że służby są od tego, żeby ochraniać.